Tak. Rafałek! Gieniek! Biegiem tu, kurwa.
Co tam, szefie?
Zaraz promocję zrobimy.
<laughs> Wiosna idzie.
Co tam, szefie?
Rafałek.
Kurwa. Cinko. Wiosna idzie. Trzeba promocję zrobić.
Szefie, co za promocja?
Promocję, kurwa, zrobimy. Wiosna idzie, trzeba, kurwa, interes rozkręcić.
Panie Stasiu, a kto będzie z tą promocją stał? Trochę zimno jest.
Dobra, na promocję pójdzie i...
Ja, pro, ja proponuję Rafałka.
Który, kurwa, idzie?
O, a ja mam taki prezencik. <laughs>
O, Gieniu, kurwa, da, dawaj.
No, <laughs> jabłuszko dla szefa.
O, kurwa, jakie jabłuszko piękne. Bo widzisz, Rafałek, kurwa, ucz się. Rafałek, idziesz, kurwa, na promocję, tak wypadło.
I co ja mam z tym zrobić? Tak?
Zakładaj tam, kurwa.
Szefie, i co ja mam tak stać z tym?
Kurwa. Przypierdolę z gumowca to.
O Jezu, nie może Gieniek?
Będzie mnie tu, kurwa, pouczył.
Szefie, bo już późno, trzeba z promocją wyjść. Jabłuszko, kurwa, jabłuszko szefowi.
Co?
Czekaj, frajerze, ja cię jeszcze załatwię.
Rafałek, kurwa.
<laughs> Kurwa. Stary chuj zawsze coś wymyśli. Gieniek powinien stać, kurwa, nie ja. <laughs> Panie Stasiu, a Rafałek się odwrócił i napisu nie widać.
Co tam, Gieniek, pierdolisz? Rafałek, kurwa.
No.
Szefie, klient jedzie. Klient jedzie.
Klient? O, kurwa, mówiłem, promocja, kurwa, będzie dobra rzecz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to za promocja jakaś taka?
Panie, promocję mamy na tuning.
No, mamy promocję. Tuningu. Po trzysta i po pięćset. Na tuning? O, coś dla mnie. Ja bym to stuningował trochę. Słabiutkie takie.
Pakiet mini trzysta i pakiet premium, kurwa, pięćset. Który pan, kurwa, wolisz?
Pakiet mini i premium? A, a tam pierdolisz pan. Kurwa pięćset, zaraz pięćset. pięćset z blacharką. Ja za trzysta wezmę.
W pakiecie premium masz pan jeszcze, kurwa, blacharkę.
Mówisz pan blacharskie? Za pięćset? Pierdolisz pan.
Który pan, kurwa, wolisz? Ja bym radził, kurwa, pakiet premium.
A, tam pierdolisz pan. Rób pan.
Masz pan, kurwa, tuning blacharski tak samo w tym. Bierz pan.
A, tam pierdolisz pan.
Ten za trzysta się nie opłaca, panie.
Dobra, niech będzie za pięćset.
Dobra, za pięćset.
O, jedzie klient. <laughs>
O, jedź.
Dobry. Dobry. Witam, panie Stasiu. Czekaj pan, kurwa.
Pani. Promocja, kurwa, jest.
Co to za promocja? Co tu się dzieje?
Masz pan, kurwa.
Co pan tam, kurwa, oferujesz?
Masz pan, kurwa, tuning. Za pół ceny. Pakiet mini, kurwa, trzysta.
Co? Pakiet mini, kurwa, trzysta?
Pakiet premium, kurwa, pięćset.
Premium pięćset? Co pan, kurwa, frajera szukasz?
Tylko pamiętaj pan, kurwa. Z pakietu mini nie przejdziesz pan, kurwa, pakiet premium. Ni chuja nie da rady, kurwa. Także się, kurwa, pan zastanów.
Ja bym tą pszczółkę odpierdolił trochę. Żeby nie było potem ale, kurwa, ale. Z pakietu mini, kurwa, na premium nie przejdzie, ni chuja. Co pan, kurwa? Myślisz pan, że frajera się pan znalazł? Ja biorę za trzysta. <laughs> Ta, kurwa, pięćset. Mówię panu, bierz pan, kurwa, premium. Nie pożałujesz pan. Chłopaki wiedzą, co robią, kurwa. Rób pan, kurwa, za trzysta. Bierz pan premium. Kurwa, uparty. Bierz pan, kurwa, premium. Rób pan, kurwa, za trzysta. Ech, chuj tam. A ten co, pierwszy w kolejce? Kurwa, panie, ja nie będę czekał. Zaraz zobaczymy, kto tu, kurwa, pierwszy był. Dobry. Policja. Pan tutaj pierwszy w kolejce? Na tuning?
No ja, a tam pierdolisz pan.
Co takie łyse opony?
Hmm?
A tam pierdolisz pan. To teraz pan jesteś, kurwa, drugi.
Pan wjeżdża.
Dobra, panie Stasiu. Ja jestem pierwszy teraz. Pan nie pierdol, tylko rób pan za trzysta. Frajera pan, kurwa, se szuka i gdzie indziej. Bierz pan premium. Kurwa, uparty. Z tego gościa pan, kurwa, <laughs> zrób frajera, a nie ze mnie. Starego lisa to pan, kurwa, nie oszukasz. Dobra, rób pan za trzysta. Dobra, dawaj pan, bierze.
Dobra, pan wjeżdża.
Rób pan, kurwa.
<laughs> Co my tutaj? Nie rusz tego, Rafałek! No co ty robisz? Weź lampę potłukł. Co ty? Teraz trzeba nową stawiać.
Aj tam, potłukł, potłukł. Kurwa wasza mać, co to jest? Ja, kurwa, coś ty za robotę. Coś tu, kurwa, zrobił. Zaraz będziesz dzień, kurwa, sprzątał. O! Majster, kurwa, jak zrobi, to musi być dobrze. Tak musi być.
Panie Stasiu, <laughs> ja bym to urwał. On nie zauważy. O, tą żarówkę trzeba zmienić. Rafałek, daj młotek. On trochę głupio wygląda.
Dobry jest, kurwa, to ty pierdolisz mi tu.
I już, stuningowany.
Panie kurwa, coś pan zrobił. Ja kurwa za to mam trzysta zapłacić? Panie kurwa, coś pan zrobił. Panie no kurwa. Co pan narzekasz? Cześć pan kurwa mini, to masz pan mini. Spoilerek kurwa z tyłu elegancki, orurowanie. Tłumiczek kurwa stuningowany. Ta. Panie Stasiu, kurwa. A chuj z tym pana tuningiem. To już sobie wyobrażam, co za pięćset kurwa by było. A, zobaczysz pan kurwa. <laughs> Teraz pan zobaczysz za pięćset jaki pan zrobi.
Panie, nie strasz pan, kurwa.
Dobra, masz pan kurwa te trzysta i nie mów mi pan dzień dobry. Śmiej się pan kurwa, śmiej. Zobaczymy jaki pan premium kurwa pakiet będziesz miał. <laughs> Zobaczymy, to się będzie śmiał. Aż kurwa zaczekam. Pan Stasiu, też teraz to już pan kurwa przegiął. Ja będę pana miał na oku. Ech, chuj tam. <laughs> Czekaj pan kurwa, zobaczysz pan teraz, co będzie z pana.
Nie, tam pierdolisz pan.
Aż kurwa zaczekam i zobaczę. Dobra, dawaj pan, bierze. <laughs> Wjeżdżaj pan, zaraz zobaczymy, co panu zrobią. <laughs> Kurwa tuning.
Szefie, ja wjadę. Kurwa, co one robią mi tam samochodem?
Co one robią mnie tam? Samochodem, kurwa. A tam panie. Panie, tapicerkę to pan chce skórzaną? Czy welur? Jak to tapicerkę?
Panie kurwa, zrób pan coś. Pan jesteś policjantem, kurwa. <laughs> Kurwa tuning. Ja pierdolę.
Dobra. Samochód mnie psują. Skurwysyny. Panie, a ile koni?
Panie, zrób pan coś. Kurwa. <laughs> Aż zaraz zobaczę.
Ja bym czterysta dał. Dobra. Tu może przyłożę. Szefie, może jeszcze tu przyłożę. I już. Stuningowany. Dobra, wyjeżdżamy, Rafałek. Dawaj.
O mój Boże. Kurwo.
Oh shit! Oh shit!
O matko bosko częstochowsko. Panie. Panie. Widzisz pan. Widzisz pan, kurwa. O, kurwa. Panie, kurwa. Taki za trzysta, taki kurwa za pięćset? Panie, kurwa, trzeba było wziąć pakiet premium. Zobacz pan, jakie auto, kurwa, wyszło. To ja też chcę za pięćset. Masz pan, kurwa. Nie tam, panie, kurwa, nie da rady.
Jak to się nie da? Mówiłem, że nie da rady z pakietu mini, kurwa, na premium. Nic nie poradzę, kurwa. Kurwa, się nie da. No panie, no. E, kurwa, chuj tam.
Szefie już gotowy. Można go zabierać.
Widzisz pan, kurwa? O, takiego wała. Kurwa, Rafałek, ty to masz, kurwa, talent w tym rynku. Młotkiem żeś sztukał, sztukał i wysztukał. Bardzo ładny samochód. Ożeż, kurwa. <laughs> O ty kurwo. Teraz moje brwi zostaną, kurwa. <laughs> A. Ja.
Ajajaj.
<laughs> Kurwa. Oj, gienie, kurwa.